Tobiasz pyta, czy zostanie liderem opłaca się czasowo i finansowo? Stawki programistów za granicą zdalnie wyrównują i przewyższają stawki menedżerów wysokiego poziomu, a praca od 8 do 16 i mniejsza odpowiedzialność.
A czemu ma być od razu menadżerem wysokiego poziomu?
Nie, chodzi o to, że programista, można powiedzieć szeregowy, pracujący zdalnie za granicę, zarobi więcej niż tutaj nawet wysokiego poziomu menedżer, więc tym bardziej niż menedżer poziomu normalnego.
Oczywiście. No dobrze, ale może zostać team liderem za granicą.
I?
No i zarabiać więcej niż programista za granicą.
No?
W sensie akurat mówimy o tym, że po prostu porównywanie jednego stanowiska w Polsce do innego stanowiska za granicą jest trochę nie porównywaniem jabłek do jabłek, tylko zupełnie innej sytuacji, nie?
Tak, jest bez sensu.
Okej.
Ogólnie jest tak, i to ja widzę i po sobie, jakby po innych firmach, że jakby z jednej strony mamy stawki programistów i jak jestem dobrym programistą za granicą, to zarabiam X, ale jeżeli jestem za granicą tak zwanym staff engineerem, czyli takim człowiekiem, który jest naprawdę mocny technicznie, jest blisko biznesu, ma wpływ na produkt, steruje pewnymi rzeczami, optymizuje, zarabia dużo więcej niż programista. A odnośnie tego, czy praca 10-16, jakby będąc programistą, jeżeli masz, mówiąc brutalnie, wyjebane i o 16 kończysz, to jakby to dokładnie tak samo będziesz robił jako lider, tak? I to jakby nie ma.
Potwierdzam, a to nie chodzi o wyjebane, tylko chodzi o szczere zasady. Ja podpisałem umowę do 16, to o 16 wychodziłem, niezależnie czy byłem programistą czy liderem.
No i dokładnie, no dokładnie, więc jakby to się nic nie zmienia, tak? A jak jesteś programistą, który ciągnie tak długo, aż dociągnie temat, to dokładnie tak samo będziesz robił jako team leader. I teraz uważam, że prędzej można zachować zdrowe, zdrowe godziny, będąc team liderem, gdzie po prostu tak naprawdę organizujesz pracę innych i to trochę jakby inni pomagają ci w osiąganiu twoich wyników, niż będąc programistą, gdzie 100% twoich wyników zależy od twoich paluszków.
AquaTablet ma fajne spostrzeżenie, pod warunkiem, że team leader zarobi więcej niż deweloper, co jest naturalnym koleją rzeczy, czy niekoniecznie.
No moim zdaniem tak, dlatego że team leader to bardzo często jest osoba, która jakby, znaczy jakby taki team leader mianowany to jakby nie wiem jakby jak funkcjonują widełki w takich organizacjach. Natomiast z reguły jest tak, że w jaki sposób zostaje się team leadem z mojego doświadczenia w IT, tak? Jestem programistą, który jest jednym z najbardziej cenionych programistów w zespole, tak? Jakby najtrudniejsze rzeczy, najbardziej takie krytyczne trafiają do mnie, nie? W związku z czym przychodzi do mnie szef i mówi: słuchaj, ja bym chciał, żebyś ty trochę tej swojej wiedzy wykorzystał do tego, żeby inni też dowozili więcej, żeby dowozili te trudniejsze rzeczy. I on mi nie powie, i proponuję ci za to 10% obniżki pensji. To tak nie działa. Jeżeli on przychodzi do mnie i chce mnie wyciągnąć z tej roli deweloperskiej, w której jestem ugruntowany jakby wyżej, no bo rola team leadera jest nad takimi stanowiskami deweloperskimi, to co powie mi? No to proponuję ci obniżkę pensji, bo teraz wiesz, będziesz miał wpływ, to coś za coś. Nie, mówi mi jakby i dam ci więcej kasy za to. Więc tak, z mojego doświadczenia Taki lider, który jakby zostaje liderem, a nie jest mianowany liderem od tego, o, zatrudniliśmy lidera, teraz będzie super zapierdzielać, to jakby zarabia więcej niż programista, bo to jest awans programisty na lidera, który zawsze wiąże się z jakimś zachęceniem tej osoby właśnie w formie czy bonusów, czy premii za wyniki tego zespołu, czy po prostu jakby pensji, czy jednego i drugiego i tak dalej. Więc ja bym powiedział, że tak.
Konkretnie znam osobę bardzo dobrze, która była kiedyś liderem w organizacji, pracowała w Polsce w biurze, miała tam pod sobą paru programistów takich normalnych. Potem zmieniła pracę właśnie jako zdalny programista do firmy zagranicznej, trochę przejmując się tym, no dobra, tam byłem tym liderem, teraz będę po prostu programistą. Okazało się, że w ciągu dosłownie pół roku, dzięki tym skillom swoim liderskim, teraz on jest prawie że głównym programistą w tej firmie. Po pół roku dostał 2 razy podwyżkę i już przygotowuje grunt pod to, akurat dla niego jest kasa najważniejsza, jest na takim etapie życia.
Super.
Przygotowuje grunt pod to, żeby za kolejne pół roku mieć nie podwyżkę 10%, a 100%. I to naprawdę wystarczyło bardzo mało czasu. A dlaczego? Dlatego, że wszedł w tę organizację, w której nikt go nie znał, po prostu był dobry technicznie, więc go wzięli. A się okazało w trakcie tej pracy, że on w taki sposób z biznesem rozmawia, że tak pokazuje swoje rozwiązania, takie daje fajne analogie, tak przedstawia swoje rozwiązania problemów, tylko z bardzo silnym backgroundem technicznym, że po prostu teraz główne osoby przychodzą do niego, a nie do osób, które były w tej firmie od 10 lat.
To jest chyba coś, o czym, to jest chyba coś, o czym mówimy bardzo dużo w tym programie, że my trochę rozdzielamy stanowisko od umiejętności.
O, ale bym... Mhm.
Czyli my mówimy, chcemy wam pokazać jakieś umiejętności, chcemy wam pokazać te softowe umiejętności i możecie z nich korzystać niezależnie od tego, czy będziecie liderami, czy nie będziecie liderami. Potem jak się potoczy wasze życie, czy z powodów finansowych, czy jakichś innych wybierzecie rolę lidera, czy rolę dewelopera, czy w Polsce, czy za granicą, to to już jest super wtórne i to jakby zależy do was. Ale jeśli będziesz miał w swoim wachlarzu umiejętności te umiejętności, to będzie ci łatwiej, niezależnie od tego, którą drogę wybierzesz.
Ogólnie to jest tak, senior developer, który ma skille techniczne, jest dla mnie, sorry, ma skille miękkie, jest dla mnie więcej warty niż senior developer, który tych skilli miękkich nie ma, tak? Zakładając, że są na podobnym poziomie technicznym, a to nie jest albo albo, bo to nie jest tak, teraz będę uczył się rzeczy miękkich, to muszę odpuścić Java. Nie, <laughs> kurde, jakby tą Javę już bardzo często, często masz. Natomiast jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy, jak powiedziałeś tym swoim koledze, bo ja mam kilku kolegów dobrych, którzy są super wymiataczami technicznymi i żaden z nich nie ma oficjalnie stanowiska dewelopera, bo wyskoczyli kompetencyjnie poza widełki dewelopera, więc jeden jest VP of tam product w jakimś wielkim banku, jest deweloperem, ale nie byli w stanie mu zaproponować pensji takiej, jaką powinni na stanowisku dewelopera, bo to wykrzyczało poza tym C&B, tam framework i tak dalej, więc ma VP of coś tam.
Ja też mam kolegów.
Był też kiedyś taki gość w środowisku javowym, którego Oracle z kolei zatrudnił gdzieś tam i też nie mógł być już dłużej programistą, bo żeby mu podnieść stawkę, musieli z niego zrobić engineering managera i tak dalej, więc jakby nie wiem, czy faktycznie jest tak, że deweloperzy w zagranicznych firmach zarabiają więcej niż management wysokiego poziomu, bo wszyscy moi znajomi, którzy są bardzo dobrymi technologami, są oficjalnie na stanowiskach menedżerskich po to, żeby uzasadnić ich wysokie zarobki. To tak mi teraz przyszło do głowy, że
Piotr napisał komentarz, do którego też możemy się odnieść, ale to dość szybko. Dam ci więcej kasy, cytat. To w polskich firmach bardzo rzadko pada. Ale to też nie chodzi o to, żeby to samo padło, tylko dzięki tym soft skillom umie się lepiej rozmawiać z ludźmi, umie się lepiej negocjować, ma się wtedy lepsze relacje z osobami też decyzyjnymi, więc to niekoniecznie jest tak, że ktoś przyjdzie do ciebie i ci powie, że ej, ale teraz dostaniesz więcej kasy, ponieważ tak. Tylko sam też będziesz lepiej potrafił po prostu o to zawalczyć.
tak, przy czym też wydaje mi się, że jak firma zobaczy, że tu jest super pracownik, który jest deweloperem, ma skille miękkie, dogaduje się z biznesem i tak dalej, to sami będą chcieli go zatrzymać i tak naprawdę sami będą próbowali.
Plus nie wydaje mi się, żeby tak strasznie rzadko to w polskich firmach padało.
Ja trochę się wyłączyłem, bo ja się zaczynam zastanawiać, panowie, o czym jest ta dyskusja. No w sensie lepiej mieć te skille niż ich nie mieć, nie? W sensie jakby potem może się różnie życie ułożyć. No ktoś może zdecydować właśnie, że będzie team leaderem, a ktoś może zdecydować, że będzie deweloperem i tak dalej.
Masz rację.
Ale na Boga, no zachęcamy cię do czegoś, żeby jakby poszerzyć swój horyzont właśnie, żeby się nauczyć nowych rzeczy i dzięki temu mieć większy wybór. Czy z tego skorzystać, czy akurat będziesz miał szansę, żeby z tego korzystać, no to jest jakby wtórne.
No skorzystasz na pewno.
Pytanie na jakim stanowisku? No tak. Znaczy też jakby to bardzo mocno
No tak, na tym stanowisku też.
Dobra, bo się rozgadaliśmy nad tym pytaniem i
To jest ważne pytanie.
Bardzo mocno to podkreślamy, że te skille są potrzebne nie tylko na stanowiskach menedżerskich, ale także po prostu na stanowiskach programistycznych, technicznych, bo wtedy...
zagłodziliśmy innych.
Co?
Tak. No już to powiedzieliśmy.
A myślałem, że chciałeś coś kliknąć.
Nie, nie, nie.
W ciebie chciał kliknąć.
Dobra, to nie.
Tak, next.
Właśnie widziałem taki mem wczoraj, gdzie na meczu stoi koleś z napisem press, podchodzi koleś i go klika w plecy.
A tak, idę. No.
<laughs> Coś, ale to całkowicie by the way. Katarzyna ma spostrzeżenie, że po wypuszczeniu Horyzontu Lidera będzie częściej słychać daj mi więcej kasy w polskich firmach.
No i dobrze.
Niech tak będzie, też tak myślę.
Jeżeli ludzie będą w stanie jakby pociągnąć zespół, firma będzie jakby miała z tego lepszy performance, lepszy P&L, no to czemu ma się nie podzielić ludźmi?
Uzasadnić to i na pewno ta podwyżka będzie dla firmy korzystniejsza w stosunku do tych zysków, które to przyniesie.
Dokładnie, niż odpuszczenie tej osoby, która ma odejść.
No. Dokładnie. Więc tak. Znaczy, żeby nie było, jakby po każdym szkoleniu dostajemy bardzo duży feedback, że ludzie podostawali podwyżki, pozmieniali roboty na fajniejsze, podostawali awanse.
A to w DNA tak było, że była...
Ale i po DNA, po Domain Drivers, po Legacy Fighter, po Smart Testing, po DB Master, po wszystkich tych naszych szkoleniach, po prostu ludzie dostają więcej kasy i bardzo dobrze, jakby po to skille swoje powiększasz, no.
No ale to jest ogólnie taka idea rozwoju. Jak się uczę i umiem dzisiaj więcej, to że mam zarabiać tyle, ile zarabiałem, jak umiem mniej.
Ale teraz po Horyzoncie Lidera będą umieli robić to bardziej umiejętnie.
Tak.
Dokładnie.